Drodzy bracia i siostry, Pan stawia przed nami tę tajemnicę, której doświadczamy codziennie. Z jednej strony przychodzi On, aby, jak mówi, ogień rzucić na ziemię. Jakże pragnie, żeby on zapłonął. Oczywiście dla każdego z nas jest jasne, że chodzi tu o ogień Jego miłości, o miłość Boga, o istotę Boga, którą Jezus Chrystus objawia i która ma być widoczna w tym świecie. Po to założył Kościół, po to wybrał nas, po to nas gromadzi tutaj, aby nas właśnie umacniać, aby zapalać w nas ustawicznie właśnie ten ogień miłości Boga, abyśmy go też nieśli w ten świat. Ale z drugiej strony zapowiada i dla siebie walkę, i dla nas. Tę walkę, którą toczymy codziennie. Mówi, chrzest mam przyjąć i jaki doznaję udręki, aż się to stanie. O jaki chrzest chodzi? Gdzie indziej wyjaśnia to w rozmowie ze swoimi uczniami, zwłaszcza z Jakubem i Janem, których matka przychodzi, aby prosić go, by jej synowie zajęli pierwsze miejsca w Królestwie Jezusa, żeby jeden zasiadł po lewej, a drugi po prawej jego stronie. I wtedy Pan Jezus mówi o chrzcie i pyta się, czy możecie przyjąć chrzest, który ja mam przyjąć? A oni odpowiadają, możemy, możemy. Nieświadomi tego, o co chodzi. Tak bywa też często i z nami, że składamy Panu bardzo piękne deklaracje w ślubach zakonnych, w małżeństwie, czy na inny sposób, nie? Przyrzekając, że pójdziemy Jego drogą, drogą wierności, drogą miłości, drogą ubóstwa, czystości, posłuszeństwa i tak dalej. Ileż tych deklaracji każdy z nas już złożył, myśląc, że sobie poradzi, że wykona to. I jest to tak jak i Piotrowe wyznanie: Panie, ja za Tobą i do więzienia, i na śmierć. Jest to szczere, tyle że nieprawdziwe, bo nie znamy siebie. W tym sensie nieprawdziwe. Piotr, jak wiemy, poznał siebie bardzo głęboko, ale i my poznajemy siebie na co dzień, widząc, jak jesteśmy właśnie słabi. Pan Jezus zapowiada nam tę walkę z jednej strony, ale z drugiej strony właśnie to, że jak czytamy gdzie indziej, nic bez Niego nie możemy uczynić.
Dlatego jest tak rzeczą niesamowicie ważną, abyśmy ciągle zwracali się ku Niemu, abyśmy czerpali z Niego, abyśmy czerpali z Jego chrztu, to znaczy z Jego krzyża i z Jego zmartwychwstania. Bo przecież i nasz chrzest, ten sakrament na tym polega, że zanurzamy się w śmierć Jezusa Chrystusa, jak mówi święty Paweł, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć, aby w Nim i z Nim zmartwychwstawać. Dlatego jest rzeczą tak niesamowicie ważną ta bliskość z Panem, to ciągłe odwoływanie się czy wołanie do Niego, aby On w nas żył, aby realizowało się to, o czym mówi apostoł. Już nie żyję ja, ale żyje we mnie Chrystus. Żyję nie swoją mocą, nie z siebie samego, bo sam z siebie, zatroskany, zalękniony, staje się niewolnikiem grzechu. Żyje z tej łaski, o której mówi dziś apostoł w pierwszym czytaniu. A łaska przez Boga dana to życie wieczne w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Życie wieczne. Nie to życie, które nam ucieka i które przemija, ale właśnie życie wieczne. To Boże życie. Jesteśmy tu dziś, jak mówiłem na początku tej Eucharystii, po to, aby Pan nas podniósł, pocieszył swoim słowem, ale też przede wszystkim, aby dał nam to życie, siebie samego. Amen.